Witam serdecznie Pani Bożeno. Przychodzę teraz z trzecim pytaniem, czy w tym roku Pani wejdzie w relację partnerską? Pani Bożeno, proszę zobaczyć, ma Pani piękne karty, tak naprawdę każda pozytywna karta, oprócz tutaj tej jednej siódemki ognia, ale tak naprawdę zaraz do niej przejdziemy. Generalnie co tutaj widzę? Widzę tutaj Panią jako kobietę spełnioną. Karta cesarzowej pokazuje mi zawsze kobietę, która tak naprawdę jest pewna siebie i jest dumna z tego, jakim jest człowiekiem, osobą, człowiekiem, kobietą. Jest to osoba spełniona, która tak naprawdę cieszy się życiem i jest zadowolona z tego, co ma u swojego boku, kogo ma, co ma. Więc tak naprawdę Pani Bożeno, będzie Pani w świetnej formie, jeżeli chodzi o sferę psychiczną w przeciągu tego roku, tak? Ma Pani też kartę Słońca, czyli tak naprawdę jest to karta mówiąca o tym, znaczy przede wszystkim jest to najwyższa karta w tym tarocie, karta mówiąca o spełnieniu wszelkich marzeń, o które Pani pyta. Ma Pani pazia wody, czyli tak naprawdę jest to energia miłości, która przychodzi do Pani życia, ale również może być to Pani odzwierciedlenie Pani miłości do życia wokół, tak? Że Pani będzie kochała życie, że będzie się Pani cudownie czuła, bo naprawdę piękne karty Pani ma, świadczące o tym, że kwestia psychiki będzie na najwyższym poziomie, tak? Czyli jak to się mówi, teraz mi słowo uciekło na K. Kondycja psychiczna, o. Kondycja psychiczna będzie na najwyższym poziomie i tak naprawdę będzie Pani się czuła osobą spełnioną. To jest najważniejsze. Następnie mamy ósemkę ziemi, siódemkę wody i dziesiątkę ziemi. Tutaj pani co prawda pyta o miłość, ale tak naprawdę karty nam pokazują to, co uważają za słuszne i powiem szczerze, że tutaj widzę dużą pracę nad sobą, czyli tak naprawdę praca ze swoim wnętrzem, która też jak gdyby ma odzwierciedlenie na relacje z innymi ludźmi, ponieważ jeżeli my pracujemy ze sobą samą, tak, my pracujemy nad wnętrzem, my pracujemy nad samopoznaniem, nad samorealizacją, to wpływa to na nasze samopoczucie w życiu i tak naprawdę jesteśmy w dobrej kondycji i ta energia aż od nas bije, tak? Więc powiem Pani szczerze, że będzie Pani osobą bardzo dobrze postrzeganą przez otoczenie i to otoczenie będzie do Pani lgnęło, ponieważ będzie Pani taką energią emanowała. I to też się liczy właśnie odnośnie tego pytania, które Pani zadaje, bo w momencie, kiedy ta energia na polu energetycznym jest odczuwalna przez inne osoby, to potencjalnych mężczyzn, którzy ewentualnie chcieliby jak gdyby z Panią cokolwiek tworzyć, będzie, może nie powiem bardzo dużo, ale będą osoby, które będą chciały być w Pani otoczeniu i chodzi mi o mężczyzn, tak? Bo będą się dobrze czuli, bo będą czuli tą energię, którą będzie Pani emanowała, bo ewidentnie jest tutaj praca nad sobą. Może to być właśnie rozwój duchowy, tak?
na poziomie którego będzie Pani jak gdyby wznosiła się, tak, na tym poziomie duchowym do góry. Przez to będzie Pani emanowała coraz jaśniejszą energią, a ludzie, proszę mi wierzyć, doskonale to odczuwają na poziomie energetycznym. Na takim poziomie ziemskim niekoniecznie, tak, ale na poziomie energetycznym, wibracyjnym jak najbardziej. I być może oni nawet tak z punktu widzenia ziemskiego nie będą wiedzieli, jak wytłumaczyć to, że ich ciągnie do Pani, ale na poziomie energetycznym będzie jak najbardziej tutaj bardzo dobra współpraca, więc powiem szczerze, że będzie Pani takim magnesikiem, pozytywnym magnesikiem na innych ludzi. Będą chcieli być w Pani otoczeniu również ci mężczyźni, tak, o których pytamy. Dobrze, następnie mamy siódemkę ognia, as wody i rycerz wody. I teraz tak, powiedziałam, że wyszła tylko i wyłącznie jedna negatywna karta, właśnie ta siódemka ognia, ale ona może powodować, ona może pokazywać Pani obawę bądź Pani lęk przed tym, żeby zaufać jakiemuś mężczyźnie albo żeby wejść w jakąś relację, ponieważ to bardziej widzę z Pani wnętrza, taki opór, taka blokada i taka niepewność, co z tego wyniknie, czy się opłaca, czy nie, czy stracę na tym, czy też nie. Więc generalnie ja bym tą kartę tak tutaj zinterpretowała, że jest to tylko i wyłącznie Pani obawa wewnętrzna, która tak naprawdę siedzi w Pani. Natomiast proszę zobaczyć dalsze karty. As wody i rycerz wody. As wody to jest karta pięknej miłości, która przychodzi do Pani do życia. Przepraszam, bo pies wszedł i już wracam. To jest karta pięknej miłości, która przychodzi do Pani do życia i tak naprawdę to jest to, o co Pani pyta, czy wejdzie Pani w związek partnerski. Powiem w tym roku. Powiem w ten sposób. W tym roku tego nie czuję, ale na przestrzeni 2021 roku na pewno wejdzie Pani w związek, a ta osoba pojawi się być może pod koniec tego roku albo w tym roku, natomiast związek będzie jako taki formalny, partnerski w 2021. Natomiast powiem Pani szczerze, że naprawdę będzie to wielka, piękna miłość, bo ma Pani tutaj najwyższą kartę, Asa Wody, czyli tak naprawdę jest to karta, która mówi o spełnieniu w miłości na najwyższym jej poziomie. To jest najwyższa karta miłości. Ma Pani jeszcze tego rycerza wody, czyli jeszcze karta utwierdzająca, że ten człowiek, który wejdzie w Pani życie i z którym Pani wejdzie w związek w 2021 roku, będzie to mężczyzna, który da Pani szczęście, da Pani satysfakcję i tak naprawdę będziecie tworzyć wspólny, piękny związek, tak? Satysfakcjonujący przede wszystkim i dający szczęście i jednej, i drugiej stronie. Natomiast ewidentnie tutaj widzę 2021 rok, tak końcówkę roku, tak powiedziałabym druga połowa roku, ewentualnie może to przejść na pierwsze 2 miesiące 2022.
Natomiast powiem Pani szczerze, że warto czekać, ponieważ naprawdę tutaj mężczyzna taki, no, z prawdziwego zdarzenia, to nie jest byle kto, tylko osoba, która tak naprawdę będzie godna tego, żeby wejść z Panią w związek i będzie Pani osobą szczęśliwą. Więc tak to karty widzą. Oczywiście są to tendencje na ten dzień, na ten moment, w którym teraz karty są rozkładane. W momencie, kiedy Pani coś dużego zrobi w życiu, albo ktoś, albo ten mężczyzna nawet, może totalnie zmienić tutaj bieg tych kart. Więc proszę o tym pamiętać, bo musimy być elastyczni w rozumieniu przekazu z kart, ponieważ to jest tendencja energetyczna na ten moment. Równie dobrze przyjście tego mężczyzny może Pani opóźnić różnymi sytuacjami, ale może też Pani przyspieszyć, tak? Bo my codziennie mamy jak gdyby wpływ na nasze życie poprzez właśnie energetyczne różne działania, które wpływają na kolej losu, tak? Można tak powiedzieć. Więc Pani Bożeno, ewidentnie tutaj widzę mężczyznę, który wkracza w Pani życie, widzę szczęśliwy, satysfakcjonujący związek, ale jeszcze nie w tym roku. Tak jak mówię, 2021, początek 2022, taka osoba wchodzi w formalny związek z Panią. Oczywiście może Pani go wcześniej poznać, tak? Ale mówimy o tym formalnym związku partnerskim, znaczy formalnym. Chodzi mi o niekoniecznie ślub, tylko chodzi mi o to, że będziecie parą, tak? Bo poznać go może Pani wcześniej, może być Pani znajomym, przyjacielem, ale chodzi o to, o ten moment, kiedy będziecie parą. 2021, druga połowa albo początek 2022, tak jak powiedziałam. Więc Pani Bożeno, to jest to, co chciałam przekazać. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.